Cześć ludzie kochane. Ja tak myślę, co ja bym bez was zrobił. Chyba bym sobie w, du, w, w tyłek strzelił. Albo mam w sumie, to mam was. Od samego rana, ja wiem, może od piątej, oglądam YouTube i jakieś filmy, jakieś wesołe i ciekawe. Oglądam, tak, taki wesoły kanał jest amerykański, Ukryta Kamera. Was oglądam, kto co ma do powiedzenia i do pokazania. No i tak wiele godzin to ja przy komputerze nie siedzę, bo stan zdrowia tak nie bardzo pozwala. Jak w miarę dobrze się czuję, to zejdę na półpiętro, popatrzę na drugą stronę ulicy, bo cały czas patrzeć w jedno okno to do kitu. A tak z drugiej strony to jakiś samochód przejdzie, człowiek przejdzie. Z sąsiadów to nikt nie przyjdzie. Tak kiedyś przychodzi, chociaż jedna sąsiadka przychodziła zapytać, czy żyje, jak się czuje. Nie powiem, druga sąsiadka to mi zawsze leki wykupi, jak trzeba, i też bardzo ładnie z jej strony. A tak, żeby przyjść, to Sylwia przychodzi z zakupami, posprząta, trochę posiedzi, pogada, ja w tym czasie bezpiecznie się wykąpię. Ona siedzi w pokoju, nasłuchuje, a ja w łazience się kąpię i nasłuchuję, czy ja przypadkiem nie padłem w kabinie. Jakiś czas temu ja mówię, zrobię Sylwii niespodziankę. Wykąpię się wcześniej, jak ona przyjdzie, to powiem, no to dzisiaj nie musisz słuchać, kopijemy kawę i będziemy rozmawiali. I tak też właśnie zrobiłem. To był mój najgłupszy pomysł, jaki pamiętam. Wszedłem do kabiny, kąpię się i spadła mi gąbka. Chciałem gąbkę podnieść i w kabinie upadłem. A na jednym filmie pokazuję, jaką mam małą łazienkę i małą kabinę. Tam się podnieść to był problem. Ale jakoś mi się udało w końcu. Mówię, już więcej takich rzeczy nie będę kombinował.
No akurat upadłem i byłem przytomny. Ale ja mówię do Sylwii, jeżeli ja upadnę i nie będzie ze mną kontaktu, ty mi nie dźwigaj, nie szarp, tylko od razu dzwoń po pogotowie i niech przyjdą i mnie wyciągną. To będzie jakaś szansa na uratowanie życia. A, i oprócz Sylwii, tak jak mówię, przyjdzie Kuba na dwie godzinki w niedzielę. No w tą niedzielę jest zajęty, to nie przyjdzie. Przyjedzie brat. No i codziennie widzimy się z córką na Skype'ie albo na WhatsAppie. I tak jak mówię, tu sąsiedzi nie przyjdą, bo boją się, że nie wiem, czy ich zarażę, czy, czy co. No ale to już nieważne. Ważne jest, że, że od prawie jedenastu lat z wami jestem. I tak oglądam i się śmieję. Tak jak mówiłem, to, to się pośmieję, to posłucham, coś napiszę, jakiś komentarz jakiś. Kiedyś była poczta, to i komuś napisałem. Hmm, coś tam poradziłem. Jeden, y, do którego pisałem, ale to nieważne, to napisał, że dodałem mu chęci do życia i tego, to było miłe, ale o, wielu rzeczy na nowym YouTubie ja nie wiem. Tak jak było ulepszenie filmu i drżenie kamery albo wymazanie twarzy. Teraz nie mam zielonego pojęcia, co można gdzie robić, gdzie czego szukać. Ja tylko tyle, co powiem, wkleję film i to wszystko. Dobra ludzie kochane, to już cię nagadałem. Jeszcze przed świętami nagram życzenia na pewno. A jak na razie trzymcie się, bądźcie zdrowi i uważajcie na siebie, kochani. Cześć!